Targi Kielce STOM 2020 to wyjątkowo nie wiosna przemysłowa, a jesień przemysłowa w nowej covidowej odsłonie. Pomimo nowej rzeczywistości, w której się znajdujemy, nie narzekamy na listę wystawców, a także na klientów. Wyjątkowo w tym roku wystawiamy się razem z naszymi partnerami i prezentujemy trzy celki robotyczne. Jedna z nich znajduje się za mną, jest to celka spawalnicza wyposażona w robot AR900. Jest to robot o zasięgu niecałego metra, wyposażony w źródło spawalnicze firmy Lorch, którego przedstawicielem jest nasz długoletni partner, firma Integrator RHC z grupy Rywal. Druga celka robotyczna to już nasz, można powiedzieć, high runner, jeżeli chodzi o sprzedaż. Jest to HC10 cobot, a więc robot współpracujący, wyposażony w chwytaki firmy OnRobot, również nasz partner na tych targach STOM Kielce. I wreszcie ostatnia celka to prawdopodobnie najmniejszy sześcioosiowy robot o udźwigu pół kilograma i zasięgu 350 mm, który możemy oczywiście rozszerzać jego zasięg działania dzięki siódmej osi. Jest to celka przygotowana przez naszego partnera, firmę eltron z Wrocławia, naszego dystrybutora. W przemyśle toczą się rozmowy, czy roboty zabierają pracę. Prawda jest taka, że roboty pojawiają się tam, gdzie tej kadry brakuje. Tak naprawdę roboty wykonują czynności niewygodne dla człowieka. Dźwiganie ciężkich przedmiotów, spawanie, więc tam, gdzie tej kadry brakuje, inwestorzy, właściciele firm inwestują w roboty. Wierzymy też w nową ustawę, która prawdopodobnie wejdzie od 1 stycznia 2021 roku, da możliwość przedsiębiorcom odliczyć inwestycje związane z robotyzacją.